Witam. No, witam. Ja jestem Mark Popław, a dzisiaj postanowiłem wrócić do pewnej serii, której nie było już dość dawno. Nie. Kil kilka osób już pewnie wie. Chodzi o serię z kwadratowych rysunków. Tak. Postanowiłem do tego wrócić, jednak teraz nagrywam dźwięk na żywo, więc jak się na, na chwilę z jakiegoś powodu przymknę, żeby y, coś tam policzyć, czy coś, to nie miejcie za złe. A, i tak. Dzisiaj na, narysujemy sobie pewną bardzo znaną postać wśród starszych widzów yy, i także starszych zagrajmerów. Bo narysuję, narysuję sobie mianowicie Mew, czyli legendarnego Pokemona z gry po Pokemon Red and Blue. Więc jak ja na razie nie, kurde, nie mam o czym mówić, chociaż może zadzwonię do swoich kolegów. No, jakiś akurat na Skype'ie. Nie, nie by, nie by ich nie będzie słychać. Okej, teraz może będzie ich słychać. Okej. Cześć. Nie chcę wam nic mówić, ale przy, przywitajcie się.
Siema.
Cześć.
Nagram właśnie z C S.
Ja robię lekcję. Tak.
Znaczy, zadzwoniłem do was, bo nie mam, nie mam o czym gadać. Nagrywam, ale nie mam o czym gadać. Więc myślałem, że wy mi wymyślicie jakiś temat.
Ty jesteś kompletnym idiotą.
Zapraszam, zapraszam do mojego kanału.
Nie będzie linku w opisie.
<laughs>
Chociaż może będzie. Nie.
Taki ty mi.
Znacie, zna, znacie chłopaki Pokemony?
Znaczy oglądałem. Jak byłem mały.
Tak samo.
No.
Teraz Dragon Ball tylko.
A nic.
A ja właśnie wbijam na serwo w C S-ie tym, co Krystian mi wysłał.
Popiu, Popiu się przestraszył Dragon Balla.
Bo mi jakieś zbuczone rzeczy powysyłał. W tym Dragon Ballu.
Ej, co to za serwer? Podobno z jakimiś tam levelami.
Fajna jest podobno jest ta po, taka postać nieumarły. Jak ja już widziałem już tą postać na, na innym serwie.
Wy?
To jest tak, to bardzo dobra postać.
Kim, ja wiesz, kim gra Krystian?
Nie.
Nieumarłym gra Kasjan.
O kurde, muszę sobie przyciszyć. Auto.
Nie przyciszajcie proszę mi mikrofonów, bo tak to was słychać nie będzie.
Ale łatwo.
Chociaż nie wiem, czy was w ogóle słychać teraz.
Przeżyjemy. My gadamy, jakbyśmy gadali normalnie, tak bez nagrywania, ale mały szczegół.
A znacie chłopaki Pokemona Mew z legendy w Pokemonach Red and...
<laughs>
Co żeś tam pis piszecie?
O, on coś pisze.
I like it.
No.
Połów plus połu równa się połów. Ściągnijcie sobie połów.
Co to jest połów?
To jest takie, takie, takie głupie.
No to po co mamy to ściągać? Ej, wracając do pytania, znacie chłopaki yy, Pokemona, Pokemona Mew?
Pokemony. E?
Mew.
No ale mam buga.
Mew?
Mew.
Ja mam film o tym. Mój brat to często ogląda. O Mew.
To jest legendarny Pokemon, którego podobno się nie dało zdobyć w grze na Game Boya Pokemon.
Tak, był to nienormalny potworek, wiadomo. Tak jak każdy Pokemon.
Nie wiem. To, to jest fajny Pokemon. Taki słodziaśny.
Dragon Ball też jest słodkie. <laughs>
Ej, no mam buga, wiecie jakiego?
Nie.
Popciu, Dragon Ball też jest słodkie. Pamiętasz ten twój odcinek, co ci wysłałem? To też jest słodkie.
To było, to było, to było przyjemne.
Ale co spotka?
No, wyślij mu ten odcinek.
<laughs> Nie chciał obejrzeć.
Nie. Nie chciał?
<laughs> O Jezu.
Na razie to wygląda jak jednooki miś. Jakiś miś. Ale zaraz to będzie przypominało mi. Oczywiście nie wiem, czy ta młodsza część widzów, oczywiście jeśli jakiś mam.
Pamiętajcie, Popciu lubi fapać.
No i to tak, chłopy...
Chłopy.
On tak umie, czy, znaczy umie, lubi. Chłopy, normalnie. To jest nieogarnięte, lepiej z nimi... Z nimi z... Szkoda gadać. Co nie Adaś?
Właśnie go ściąłem.
E, mam pytanie. Czemu w zadaniu siódmym wszystko to była prawda?
Bo nie V.
No mam buga jakiegoś.
Lol.
Wiecie jakiego mam buga?
Nie.
Nie.
Wchodzę do C S a, wchodzę na serwer i nic nie ruszam myszką, a mi jakby cały czas się chciał obracać.
To się nazywa bug. <laughs> To się nazywa bug.
Co mówisz?
Chyba Bóg.
<laughs>
No, wow.
Raz, dwa, trzy.
Właśnie nie wiem czemu mam tak.
E, a nie masz za szybko ustawionej myszki? Że za szybko się wkręca?
Właśnie nie.
A na ile masz myszkę?
No dwa.
Czekaj.
Czułość myszki.
Nie, trzy minuty.
trzy zero.
Mam trzy minuty.
Jezu, człowieku. Ja gram na osiem.
Aha.
Aha.
Mój brat na... Człowieku, mój brat gra na dwa. Ileś. dwa, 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 czy jakoś tak.
Ja nie lubię, jak mi się szybko myszka rusza.
Ja też, ja nienawidzę.
Ja jestem przyzwyczajony do tego już. Przez Lola.
Jest, chodzi mi.
Ja nie wiem.
Auto.
Ja nie wiem. Bo kurwa, teraz każdy tak... Teraz nie tak. Kacjan, Błażej, Krystian, tak cały czas. No weź ściągnij tego C S a. No ściągnij to, no weź to zainstaluj.
Nie.
Dokładnie, no. Wreszcie nie wiem, czy tego nie zainstalować.
Spoko.
Ty, ale co, ja, yy, Krystian ci mówił coś, co, o co on robił, yy, tak, yy, mu brat powiedział co ten, że C S to zainstalował?
Nie, ale już się boję.
Czekaj. Muszę sobie dźwięki przyciszyć.
Nie, co powiedział?
Człowieku.
No, teraz mówcie.
Patrz, czy ty, yy, ty wiesz, Jezu, ja ci mówiłem, co robił Krystian, yy, bo on mi to powiedział oczywiście, gdy, yy, co robił, gdy mu brat powiedział, że zainstalował C S a?
No co?
Papa że szczęście.
Zaczął biegać po domu, rzucił się na kanapę i zaczął wrzeszczeć.
Aha.
Aha. Czekajcie, bo mi za minutę przerwie nagrywanie i będę musiał zacząć od nowa.
Będziesz musiał przestać rysować. Ale to było chamskie wtedy, co cię tak zabił ten Zilean, a i taki, a wtedy...
Nie. I to nie było nagrane!
A wtedy to było... Ty właśnie, Popcio, wyślij mi do tego linka.
Nie, bo mi się nagranie zepsuło.
Do teraz.
Ale serio mi się nagranie zepsuło.
Jaki ty masz na YouTubie nick, kto cię zasubskrybuje, będę grzeczny.
Mark Popław.
Co to było?
Czy ja nie wierzę?
Dla zapytania Mark Popław.
Co?
Ja czegoś jednego nie wierzę.
No, zaczekajcie dziesięć sekund. Odliczamy. trzy, nie, pięć, cztery, trzy, dwa. Koniec rysunku. To jest Mew. Trochę mi się kolorków nie chciało dopasowywać.
Co narysował?
Mew. Czekaj, jeszcze to.
Co narysowałeś?
Nie. To beznadzieja.
Napiszcie w komentarzach, to sobie przeczytam. Bo oglądać mi się tego nie chce, wolę czytać.
Albo zrobię
Za długie. Przewijać też mi się nie chce.
Nie ma to jak się podszywać gościu, podszywa się
pod.
w C S za Neo.
Kolejny.
<coughs> A ty wygracie na serwerze Call of Duty? Osa.
T.
Co?
To jest serwer Call of Duty.
Nie, nie gram w tamtym. Znaczy no, y, ten co mi Kasjan wysłał?
A,
No.
Nie wiem, nie czytałem nawet go.
sorry.
Mi się podobają te takie te serwery, co Szkodnik kiedyś grał. Że Ninja i to.
Call of Duty lub Diablo, no nie wiem. Ja, ja na tym grałem z nim.
A jaki masz nick?
Ja?
No.
Jeszcze nie mam.
Okej.
Jeszcze nie, jeszcze nie zaktualizowało mi się.
Cicho, chłopaczki.
I gramy w tego, Lola?
Chłopaczki.
Nie mogę.
Cisza.
Czemu?
Uczę się.
Już skończyliście?
No właśnie widzę.
No uczę się, po prostu mi się aktualizuje, co ty chcesz.
Dobra. To jest efekt końcowy. Mam nadzieję, mam nadzieję, że się wam podobało. Znaczy, może, może, może nie, może nie. Przewinijcie sobie tak do połowy. No, no przewinijcie sobie. No to cześć. Na razie. Pożegnajcie się.
Bye.
Siema.